Dzień dobry Państwu, witam w kolejnej kawie z Dorotą. Dzisiaj chciałabym Państwu opowiedzieć o postanowieniu, które kancelaria uzyskała w stosunku do klienta, prawomocnym postanowieniu o zabezpieczeniu powództwa w stosunku do banku Getin Noble Bank. Jak to się wszystko zaczęło, jak to wyglądało, jak wyglądała sprawa dotycząca postanowienia? Ano tak, że wysłaliśmy wniosek o zabezpieczenie powództwa poprzez wstrzymanie spłaty rat przez klienta, gdyż spłacił on już cały kapitał kredytu. To jest świadczenie, które uzyskał on od banku, kwotę kapitału uzyskanego do dyspozycji. I tak postanowiliśmy z klientem złożyć taki wniosek, twierdząc, że ma posiada on interes prawny w tym, aby przestać spłacać raty, gdyż spłacił już wszystko, co dostał. Prawo, nieprawomocne postanowienie Sąd Okręgowy w Gliwicach wydał już w lutym dwa tysiące dwudziestego roku i wstrzymał obowiązek spłat rat przez moich klientów. Oczywiście od tego postanowienia bank złożył zażalenie, które jednak spotkało się z odmową Sądu Okręgowego w Gliwicach. Tutaj orzekał sąd w składzie trzyosobowym i oddalił zażalenie banku na to postanowienie. Co to oznacza? Że postanowienie jest prawomocne, a klient już prawomocnie może wstrzymać się od obowiązku spłacenia rat kredytu. W sumie co miesiąc nie musi tak naprawdę spłacać tysiąc złotych raty i czekać, aż, prawo, aż postępowanie się skończy w drugiej instancji, to znaczy cała y, wyrok sądu drugiej instancji się uprawomocni, bo zapewne bank złoży apelację w tej sprawie frankowej. Cieszy nas to, gdyż z tego co wiemy jest to pierwsze prawomocne takie postanowienie na Śląsku i oczywiście mamy zamiar składać kolejne wnioski. Jednakże chciałabym zwrócić uwagę na takie coś, na taką okoliczność, że nie każdy sąd i nie każdy sąd w każdym składzie takie postanowienia wydaje. My oczywiście szeroko opisujemy interes prawny, uprawdopodobniamy roszczenie o ustalenie nieważności umowy kredytu frankowego, natomiast nie każdy sąd przyjmuje naszą argumentację. W związku z powyższym ja chciałam tutaj uczulić, że nie automatycznie każdy taki złożony wniosek kończy się tutaj naszym sukcesem. Natomiast oczywiście od każdego wniosku, który podlega oddaleniu przez sąd pierwszej instancji, składamy zażalenie, gdyż uważamy, że posiadamy argumentację, która pozwala nam na to, aby każdy klient, niezależnie od tego, czy spłacił cały kapitał kredytu, czy nie, uzyskał takie zabezpieczenie i do czasu prawomocnego rozstrzygnięcia sprawy przestał spłacać te raty. Wydaje nam się, że, wydaje mi się, że jest to sukces, sukces dla klienta, ale tak naprawdę jest to odciążenie jego sytuacji materialnej, gdyż jak wiadomo klient akurat tutaj zaczynał od raty sześćset złotych, na taką go było stać w dwa tysiące ósmym roku, natomiast na dzień dzisiejszy jego rata wzrosła do tysiąca pięciuset złotych, także no nie jest w stanie on już regulować raty w takich wysokościach i jest to dla niego duże odciążenie materialne dla dla sytuacji, dla jego sytuacji materialnej, a także dla rodziny. Dziękuję wszystkim za kolejne nasze spotkanie. Ja już swoją kawę wypiłam. Zapraszam na, na kolejną kawę z Dorotą, w której opowiem o prawomocnym wyroku Sądu Okręgowego w Katowicach, który uzyskała kancelaria w stosunku do swojego klienta i przeciwko bankowi I N G. W tym wyroku Sąd Okręgowy w Katowicach prawomocnie odfrankowił umowę kredytu indeksowanego do waluty obcej. Pa, pa.